Hej, witajcie, z tej strony Bomba Nic. Dzisiaj zagramy sobie w Victorię trzy. No to tak. Budujemy we Warszawie. Uuu. Trzeba wybudować urząd, bo nas na nic innego nie stać. Brak badań. Idziemy szybko, to, to karta. Będziemy mogli... Narzędzia szkolarz. Dobra. O, sześćdziesiąt tygodni. Przyspieszymy sobie. Sprawdzimy też w rynku, czego nam brakuje. Mm, dobra, papieru nie brakuje, byśmy mogli to na szlak eksportowy, nie wiem, do, na Ukrainę. Byśmy mogli to, ale na to, ale tak, to, to, i czego nam głównie brakuje? Najwięcej nam brakuje drewna. A później tkaniny. Gdzie to się robi? U, niedobór żelaza. Choć to jest tak bardzo drogie. Tkaniny. Czym się robi tkaniny? Tutaj się robi ubrania. Czym się robi tkaniny? Powiedzcie mi, ludzie. W papierni się robi tkaniny. Papier. Ale u, jakie drewno drogie. Trzeba im chyba po-, dać obóz drwali. To karta. I mamy urząd w mieście. Mamy urząd we Warszawie. Nie wiem, pójdziemy pod... pod... nie wiem. Atmosferyczny silnik parowy. Dobra. Pierwsze zmiany. Brak pańszczyzny. Mi się to podoba. A do rządu bym mógł kogoś wziąć? Na przykład, nie wiem, zreformuj rząd i inteligencję? Ustalibyśmy. A siły zbrojne. Nie. Nie wiem, zacznę promować inteligencję. Bo nam się inteligencja przyda w życiu.
Narzędzi za mało i żelaza za mało. Czemu żelaza nie ma? Bo... No, nie ma narzędzi, bo żelaza nie ma. Właściciele nie ma. Dobra. Suk, oby pańszczyzna się, brak pańszczyzny. Musimy być postępowym krajem. Tak. Ustanowiliśmy prawo, brak pańszczyzny. Gdybym dał tak, a to U. Nie, czyli właściciele ziemscy muszą być. Na razie jeszcze prawo. Brak pańszczyzny to mi się podoba. Hmm. Idziemy w policję wyspecjalizowaną, bo nam się to przyda. Za chwilę będzie obóz drwali. O tu. Dobra, mamy. Naprawdę szybko się to udało. Tutaj jest żelazo, więc postawiamy jedną kopalnię żelaza. Bo mamy za mało żelaza. To nic takiego nie możemy jeszcze zrobić tak to. Inteligencja rośnie w siłę. Właściciele ziemscy spadają powoli. Wierni. Siły zbrojne bym promował. Dążenie. Co ja kliknął? To tak. To musi pójść jak najwyżej. Bo właściciele ziemscy mi się nie podobają przecież. Nie, bo... bo... O! Prostatek będzie. Tak.
A to będzie? Dobra, chwila, chcę to... Chwila, było mnie przez ten czas... Hmm. Hmm. Zwierzchnictwo, zmiana... Dobra, mi się to podoba, segregacja, żeby nie była supremacja rasowa, tylko segregacja rasowa. To, na, to się przyda sukces. Stal. Będzie tak, jak postanowił król. Otóż mamy to. To skoro tak jest, mamy kopalnię żelaza. Kurde, jest... Zacznie się kopać? Dobra, to się, to się jakoś zakłada. Na siebie. To państwo trzeba położyć na nogi. To tak, czego nam brakuje, lub czego rynek większy, dużo rzeczy. Ubrania nam mocno brakuje, a do a ubrań nam brakuje. Jest jedna fabryka, która jest tkaniny za mało. Gospodarstwa sadzą. O. Nie wiem. Ulepszymy trochę.
Chcą jakieś tam prawa, a, my, a ja chcę, żeby, żeby to spadło. No i spada jak chcę, to może nie podnosi się jak chcę, ale to się mniej, mniej więcej podnosi. Rząd. Na razie tak zreformuję rząd prawa. O, i mamy już szkoły wyznaniowe, chociaż to będzie. To będzie jakiś skok w naszej kulturze. Biurokracja. O, zrobiliśmy. I nie to. Rynek i jak tam tkaniny są nadal po prostu drogie. Jakoś się to wyrabia. Kurde, tanin, tkaniny coraz bardziej drożeją. A ja jeszcze nie mam wystarczająco biurokracji. Atmosferyczny silnik parowy. No to jeszcze tutaj zbudujemy urząd. Kocioł wodorowy. Szkoły wyznaniowe są nam potrzebne. Klasy niższe papierami. Ja nie mogę, musicie wziąć to. Szkoły wyznaniowe, sukces. Ja nie mogę. Nawet, nawet nie umiem sobie wziąć szkoł, szkół wyznaniowych. Jakiś dramat. O, szkoły wyznaniowe, mamy to.
No i szpitale charytatywne się przyda. Trzeba powoli w tym państwie zrobić reformy. I jakoś się utrzymać. Okej, fajnie. Hodowla bydła. Trzeba postawić to. Podatki. Mhm. Mhm. Dobra, jedź. Czemu? Bo oni, oni się nie wyrabiają. A, bo narzędzia są za mało używane, więc trzeba... Ustawić. Albo nie, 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 nie. Kopalnie. A czemu brakuje? Bo szkło jest bezwartościowe aktualnie. Więc na rynku nowy szlak importowy i na Austrię będziemy sprzedawać, bo możemy wierni. Polityka, jak tam rząd? Gdybym zreformował, to jest jeszcze tak pomyślony. Prze- choć ja bym wolał wyrzu- wyrzucić to, wrzucić inteligencję i przemysłowców. Choć to nie ma sensu, więc resetuj. A i skoro przemysłowcy, to też trzeba promować. Chcemy zmodernizować ten kraj jak najbardziej. P K P rośnie. Jesteśmy coraz wyżej.
Radykałowie nawet spadają. Państwo się rozwija. Narzędzia są bezwartościowe. No i w końcu oni zaczynają zarabiać, bo jakoś to sprzedajemy. Właśnie. We, Warsz- we Warszawie trzeba zlokalizować. Czemu? Tkaniny są bardzo drogie. Tkaniny są bardzo drogie. Więc, przy, więc dlatego krzesła dobrze nie pracują. Był. Trzeba, że, trzeba zrobić, żeby tkaniny potaniały, bo inaczej będzie krucho z naszym przemysłem. Kapiszony odblok. Okej, fajnie. dwadzieścia tygodni i mamy. Nie wystarcza mało Polski. Mazowsze największe. To, po, to tak, na początku się robi. Przydałoby się płacić, żeby płacili jeszcze więcej podatków. O dobra, rosną, rosną. To musi się stać jedną z najlepszych grup. Mm, spada ciągle. Oby inteligencja nie spadła, bo ona jest nam bardzo potrzebna. sto tygodni. To i pracuje, bo to jest niewartościowe. Narzędzia są niewartościowe. Ile bym to badał? dwanaście lat. No to ja pójdę w urządzenia produkujące. To hej, może za zakład produkcji żywności bym zrobił.
I ogólnie trzeba postawić, nie wiem, może raz, dwa. Albo nie, sam raz. I żeby ten sektor budowlany był pierwszy. dziesięć tygodni. I mamy. Bieżąca sytuacja. Okej, mamy za dużo złota faktycznie. No to dlatego budujemy sektor budowlany, żebyśmy to złoto tracili. A, nic tak dużo nie spadło. No to dawać. Dawać jeszcze jedno. Które pójdzie dosyć... E, po co się ograniczać? Jeszcze jeden, dwa, trzy, pięć. Niech wybuduje się pięć tych sektorów budowlanych. U, nie, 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 to jest już za duży. Chodź. Nie, więcej nie jest nam potrzebne. Nie damy rady. U, chodź. Czemu to tak padnie towary budowlane? Czemu to jest takie drogie towary budowlane? Halo. Tkaniny i drewno są drogie. A jak drewno jest drogie, to wszystko jest drogie. Ja nie mogę. I trzeba się zająć obozem drwali. Bo drewno jest drogie. Szkło krystalizowane. No to tak, nie wiem od czego, nie wiem. Ten, to państwo trzeba ustanowić po pierwsze na nogi. Żeby to nie latało aż tak. Pa- papier. Czemu papier? On się nie opłaca, bo drewno jest za drogie. Dla, dlatego budujemy drwali. Bezwartościowe jest twarde drewno. Więc twarde drewno, nowy szlak importowy. Pru, pruski i austriacki. I pięknie zarabiamy. Dobra, nie zarabiamy znów pięknie pieniędzy.
I co? No i trochę zarabiamy. Ale trzeba... No samemu nie... Y, trzeba. Przecież ołów będzie bezwartościowy. Chyba że... Huta, huta szkła. Huta szkła. Szkło. Oło, owo, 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 owo. Nie umiem tego. Szkło kryształ. Ołów. Na początku tak. Żeby ołów jakoś, jakokolwiek zarabiał. A dzięki, a dzięki temu narzędzia będą droższe. Pompa silnika. Węgiel. Węgiel jest bezwartościowy w naszym kraju. Nie, nie kopiemy jeszcze węgla w ogóle. Budujemy kopalnię węgla. Jak tam nasza kompetencja podatkowa Mazowsza? Czemu? Drewno za drogie. Ja nie mogę. Uuu. Mówicie, że to jest za tanie. Dobra. Skoro mówią, że to jest za tanie, to będzie... No. I biznes się kręci. Niestety, biznes... Biznes is biznes. Sz- szklarnia... Dobra. Ten przemysł powoli zaczyna się utrzy- utrzymywać. To będzie się trzydzieści jeden miesięcy, więc ja idę w, ra- w rafinerację. Co to jest? Ja bym wolał jednak leseferyzm. Jak tam polityka? Jak tam rząd? Warianty rządu? A jak tam instytucje? Nie stać nas. Dajemy sobie jakoś radę. W końcu. Ołów się nawet jakoś jest...
Choć szkoda, daję sobie radę z tym. Przy okazji to. A węgiel jest bezwartościowy, właśnie. Skoro węg- węgiel jest bezwartościowy. O pięć, więc spróbujemy. Nie, nie opłacało się. Nie opłacało się w ogóle. A tutaj w kopalni ołowiu? Nie opłaca się. A w kopalni węgla? Mhm. Dobra. To nie działa tak, jak myślałem. Dlaczego? Dre... Drewno jest bardzo drogie. Nawet dwa, dwa dam tartaki. To drewno jest... O, wolność zgromadzeń. To mi się podoba. Oj, cenzura się dla wszystkich podoba. Nie, nie damy rady tego prze- przeprowadzić. Narzędzia spadły, żelazo się podniosło. Dobra, jakoś to wygląda. Dobra, cztery, jakoś to wygląda. Idziemy z tym koksem. Wszystko tanie, narzędzia jakoś dają radę. A skoro tak, stać nas. Właśnie rynek. Najbardziej nam brakuje ubrań. A skoro ubrań nam buduje, brakuje, no to zakłady włókiennicze. Chwila, tutaj jeden. Nie wiem, chodź. Wybuduję na początku to, bo tamto jest. I kończymy odcinek. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do... No ja!